Witam wszystkich, przetestujemy sobie zestaw mikrofonów bezprzewodowych z Action za jakieś 25 zł. Obstawiam, że ten zestaw jest badziewny. Zobaczymy sobie sami. Teraz jest dźwięk z telefonu. Tak to wygląda. Pudełko sobie odłożymy. Ja już to wcześniej odpakowywałem, sprawdzałem, to jest kabelek do ładowania do tych dwóch mikrofoników, instrukcja obsługi i dwa mikrofony, odbiornik i to by było tyle. Teraz robimy tak. Tu mamy te dwa mikrofoniki. Tu mamy ten odbiornik, no zwykły USB-C. Tu jest coś takiego. Tu jest ładowanie na USB-C, właśnie do tamtego ten. Tu są guziczki do parowania. No i dobra, wpinamy. Tylko muszę wypiąć ładowarkę. Także uwaga. Trochę będzie trzęsło. Tak to wygląda. Ciężko to trafić. Dobra. I teraz robimy tak. Podpinamy sobie to tutaj. Teraz pytanie, jak mnie słychać? Czy mnie w ogóle słychać? Czy słychać mnie gorzej, lepiej? Przymocuję sobie do koszulki. No i tak to wygląda. Zaraz sobie otworzę to, żeby zobaczyć, jak to wyszło. I teraz sobie wezmę jeszcze drugi. I zobaczmy, jak to wygląda w przypadku dwóch. Ten jest teraz na wprost i obok tamtego. I jak to brzmi? Tak właśnie brzmi, jak brzmi, także nie wiem, czy to jest dobra jakość. Muszę zatrzymać, otworzyć, żeby sprawdzić. Dobra.
Kiedy próbujemy coś mówić, no to nam tak jakby próbuje wyciszyć dźwięk tego echa, dźwięk tego szumu naokoło i przez to jest takie urywanie tego szumu. Jak mówimy i przestajemy mówić, to ten szum tak jakby jest fragment, gdzie tak jak słychać. No i to jest nieprzyjemne, kiedy podpinamy to. Jak podepniemy to, ale nie mamy jeszcze sparowanych mikrofonów, to już dźwięk, mikrofon z telefonu nie działa. No i jak podpinamy to, to słychać było takie puf, nie? No to jest taki dźwięk nieprzyjemny, niefajny. To powinno być takie no po cichu, a nie takie puf. I to jest drugi minus, trzeci minus to jest tak jak mówiłem wcześniej, to, że ten dźwięk jest taki w trakcie po prostu mówienia jest wyciszany szum. Jak coś mówimy, jak przestajemy mówić, to jest po prostu to nieprzyjemne. No. Także no nawet nie 25 zł nie jest to warte tak naprawdę. To jest takie badziewie, jak zresztą wszystko. No, co jest tanie, jest badziewne, chińskie. Takie same pewnie są na Allegro, tylko inaczej. <laughs> Inne logo albo bez logo po prostu. Jakość jest taka sama tandetna. Nie ma co tutaj o tym mówić. No po prostu fajny pomysł, ale wykonanie jest dziadowskie. To jest bardzo lekkie. I nie nadaje się to tak naprawdę do niczego. Zastanawiam się, czy to <laughs> rozebrać, zobaczyć, co tam w środku jest. No ale co to może być? No, taka mała płytka, mała bateria, to tak samo tutaj akumulatorki. No i tutaj odbiornik też badziewny. Także nie polecam. <laughs>